Urządzamy wnętrze dla pani Joasi. Mieszkanie jest w stanie deweloperskim. Nad projektem czuwa jej córka Kamila.
Do córki mam bezgraniczne zaufanie.
Czy mama udźwignie przede wszystkim kamień w salonie, w łazience i w sypialni?
Nie będzie miała wyjścia.
To mi się podoba. I czy mama udźwignie czarną kuchnię?
Hmm. Też nie będzie miała wyjścia.
To jest tak zwana idealna córka. Bardzo mi się podoba.
Grunt, żeby było ładnie.
O to się nie martw.
Moje ulubione kolory to czarny, biel, szarość, grafit, przełamane czerwienią, zielenią, pomarańczą.
Dla mnie jest to ciężkie zadanie, żeby stworzyć coś, co na pewno będzie jej się podobało, gdyż muszę wyłączyć całkiem mój gust.
Nie boję się, że będą to projektowali mężczyźni. Lubię styl męski. Zawsze wszystko robiłam sama, ale kto by nie chciał takiej sytuacji, że ktoś robi za niego wszystko i wprowadza się do pełni umeblowanego mieszkania i nie musi biegać po sklepach, żeby znaleźć płytkę, podłogę, armaturę, klej. No, myślę, że to jest bardzo komfortowa sytuacja. Bardzo się cieszę na to.
Mało mebli, dużo schowków. Nie lubi trzymać na wierzchu jakichś rzeczy, które się kurzą.
Pani Asiu, niech mi Pani powie, jak się Pani czuje, no można powiedzieć, w takim męskim wnętrzu, dlatego że wnętrze jest monochromatyczne, są takie mocno industrialne elementy, jak na przykład ta betonowa ściana.
No właśnie, nie uważa Pan, że ona jest fantastyczna?
Ja uważam, że jest bajeczna.
No więc właśnie, to jest moja odpowiedź.
A czy jest jakiś element, który się Pani rewelacyjnie, fantastycznie podoba?
To jest łazienka.
Łazienka.
Jest fantastyczna. Ona jest przepiękna.
No i przede wszystkim bardzo funkcjonalna.
Funkcjonalna, funkcjonalne tutaj to jest wszystko.
Dzięki Ci, kochanie.